Jerzy Harasymowicz, Druga piosenka z Bieszczad. Fioletowe kielichy, fioletowe dzwonki. Świat zniknął, tylko jej czarne wstążki. Na wietrze wieczornym trzepoczą przy jej grubym złotym warkoczu, w którym całe lato zaplecione. Cerkwi kopuła to też odwrócony do góry nogami kielich fioletowy. Iskra dzikiego goździka pada na upału chrust i szukają usta ust. Poruszają się lekko w trawach fioletowe kielichy cerkwi. W ciszy wrzawa krwi, jak wrzawa świerszczy.